Zadanie szóste. Na wykresie pierwszym przedstawiono zależność ciśnienia P od temperatury T w cyklu przemian termodynamicznych A B C A ustalonej masy gazu doskonałego. Przyjmij, że ciepło molowe tego gazu przy stałej objętości wynosi C V równa się trzy drugie R, gdzie R jest stałą gazową. Temperatura, ciśnienie i objętość gazu w stanie A są odpowiednio równe T jeden, P jeden, V jeden. No i tutaj stany są w punktach kratowych siatki wykresu. Liczbę moli oznaczymy jako N. No i tak, idziemy po kolei. Prawda, fałsz. W przemianie A B energia wewnętrzna gazu wzrosła. No więc w pierwszej kolejności zobaczmy tutaj, co się dzieje w tej przemianie A B. Energia wewnętrzna. Tutaj warto pamiętać taki bardzo przydatny wzór. Ta delta energii wewnętrznej możemy zapisać jako N razy C V razy delta T. Widzimy tutaj, że w przemianie A B idzie nam temperatura od T jeden do trzy T jeden, czyli ta temperatura nam rośnie, czyli wiadomo, że energia wewnętrzna gazu wzrosła, czyli od razu zaznaczymy, że to jest prawda. W przemianie drugiej, w przemianie C A gaz pobrał ciepło z otoczenia. No, zobaczmy tą przemianę C A. W przemianie C A co nam tutaj się dzieje? E, idziemy z trzy T jeden do T jeden. No, to mamy przemianę izobaryczną, gdzie temperatura nam maleje. No więc jeżeli temperatura nam maleje, no to gaz nie pobiera ciepła, no a to ciepło oddaje. Czyli to będzie fałsz. No i trzecie. Wartość bezwzględna pracy siły parcia gazu w przemianie B C jest równa wartości bezwzględnej ciepła pobranego w tej przemianie. No więc tak, zobaczmy naszą przemianę B C. Jaka to jest przemiana? No, żeby to ładnie zobaczyć, no to wyznaczmy sobie tak, w punkcie A będziemy mieli jakąś objętość V jeden. Wiemy, że wiadomo równanie Clapeyrona. P jeden V jeden do T jeden jest równe N R. No i wiadomo, to jest konstans. Tu mamy, wiadomo, równanie Clapeyrona. No i teraz tak, wiadomo, że to jest konstans P jeden V jeden do T jeden, więc jeżeli tutaj mamy P V T jeden, tu idziemy do trzy P jeden i mamy trzy T jeden, czyli tutaj tak naprawdę znów będziemy mieli V jeden, a tutaj mamy, idziemy od B do C. W punkcie C mamy P jeden trzy T jeden, więc żeby to nam się zrównoważyło, to będziemy mieli trzy V jeden. Więc jeżeli, więc widzimy tak naprawdę, że nasza przemiana, mm, wartość pracy siły parcia gazu w przemianie B C jest równa wartości bezwzględnej ciepła pobranego w tej przemianie. Mm, I teraz tak, jaka to jest przemiana? To jest przemiana izotermiczna. No w sumie niepotrzebnie robiliśmy te, te fałki, ale one w sumie mogą nam się też przydać później. To jest przemiana izotermiczna. Jak wiemy, w, w przemianie izotermicznej, ten, nawet z tego wzoru widać, ta delta energii wewnętrznej jest równa zero. Czyli jak mamy wzór ogólny, pierwszą zasadę termodynamiki, delta U jest równa Q plus W.
Czyli mamy naszą deltę U równa się Q plus W. Więc jeżeli ona jest równa zero, no to zero jest równe Q plus W. Więc w takim razie Q musi być równe minus W. Co do wartości bezwzględnej, no to wiadomo, wartość bezwzględna z Q, z tego nam wynika, musi być równej wartości bezwzględnej z W. Tu mamy także napisane, że to musi być ciepło pobrane. E, czy to jest w ogóle ciepło pobrane? No, jak zobaczymy sobie na pracę, no to tutaj te objętości, co nam się do czego teraz to przyda, objętość nam rośnie. Jeżeli objętość nam rośnie, no to e, tą pracę wykonuje gaz. Prac, żeby tą, ten gaz miał energię, no to musi ją pobrać. No, czyli w ogóle mamy tutaj Q pobrane, czyli to będzie prawda. Z czego tutaj nam widać? No wiadomo, mamy minus, ale nas pytają o wartości bezwzględne. No idziemy do zadania sześć dwa. Mamy wyznaczyć V B, V C oraz V X objętości gazu w stanach B, C oraz X. To tak naprawdę zrobiliśmy wcześniej, tylko trochę w głowie, więc teraz możemy to zapisać tak dokładniej. Czyli weźmiemy na przykład stan, wszystko będziemy porównywać do stanu A, gdzie mamy V jeden. No i um, przyrównujmy na przykład stan A z B. Czyli będziemy mieli A i B, czyli P jeden, V jeden do T jeden będzie równy jak i w B mamy trzy P jeden i trzy T jeden. Czyli będziemy mieli trzy P jeden V B do trzy T jeden. To z tym nam się skraca, V B jest równe V jeden. I to tak naprawdę musimy zrobić dla wszystkich tych punktów. No więc zapisujemy punkt A z C, A i C, P jeden, V jeden, T jeden jest równy i w punkcie C mamy P jeden i trzy T jeden. Będziemy mieli P jeden, V C, trzy T jeden. Teraz tak, to nam się skróci, to nam się skróci, czyli wychodzi nam tutaj, że V C jest równe trzy V jeden. No i jeszcze musimy przyrównać ten punkt A z punktem X. Z punktem X, który znajduje się tutaj. I dla punktu X mamy tutaj dwa P jeden i trzy T jeden. Czyli P jeden, V jeden, T jeden będzie równy dwa P jeden V X na trzy T jeden. Znów to nam się tutaj skróci, czyli wyjdzie nam dwa V X jest równe trzy V jeden, czyli V X jest równy półtora V jeden. No i mamy narysować na wykresie drugim wykres zależności ciśnienia od objętości. No więc tak naprawdę możemy teraz te wszystkie punkty zaznaczyć. Punkt A, To się klikło. Punkt A mieliśmy P jeden, V jeden. No więc od razu zaznaczamy go bez zastanowienia. Punkt A. Punkt B był trzy P jeden, jak i V jeden nam wyszło tutaj. Czyli punkt B będzie trzy P jeden V jeden w tym miejscu. Będzie wiadomo szła linia w górę. Dalej jeszcze zaznaczmy punkt C. Punkt C był równy P jeden i trzy V jeden. Czyli P jeden, trzy V jeden to mamy punkt C. I punkt X, czyli punkt X wychodzi nam tutaj dwa P jeden i półtora V jeden. Czyli on będzie znajdował się tutaj. Można powiedzieć, że tym punktem X nawet ułatwili to niektórym, ponieważ e, pokazuje nam tutaj to, że tutaj nie będzie linii prostej. Wiadomo, że to jest izoterma. Ta izoterma nie idzie linii prostej, ona jest zakrzywiona. I nawet oni nam tutaj, podając ten punkt X, nam to ułatwili, jak to w ogóle mamy narysować. No i też pewnie dla tych, którzy nie pamiętaliby, że ona idzie w ten sposób, to też by trochę dało do myślenia, że ona na pewno w linii prostej iść nie będzie. Więc mamy wykres narysowany. I zadanie sześć trzy. Ciepło oddane przez gaz do chłodnicy w jednym cyklu A B C A oznaczymy jako Q oddane. No i mamy wyznaczyć to Q oddane w zależności od T jeden, od liczby moli gazu oraz od stałej gazowej R. No i zapisać odpowiednie zależności oraz podać wzór na to Q oddane. Tak, tutaj już mówiliśmy wcześniej. E, tutaj rośnie nam temperatura. Mamy Q pobrane. Tu już też ustaliliśmy wcześniej, że mamy Q pobrane. No to Q oddane zostaje nam jedynie w przemianie A C, czyli tak naprawdę tą przemiana nas tutaj interesuje. Czyli Q, mm, tak na Q A C. No i wykorzystamy standardowy wzór. To jest przemiana izobaryczna. Będziemy mieli N razy C P razy delta T. I teraz tak, mieliśmy podane C V, ale wiemy, że C P to jest C V plus R. Tutaj nam oni podali C V jako trzy drugie R, czyli wiemy, że w takim razie C P jest równe pięć drugich R. Więc Q A C będzie równe pięć drugich N R razy delta A T, czyli będziemy mieli w punkcie A T jeden odjąć trzy T jeden, czyli nasze to Q A C będzie równe minus pięć N R T jeden. Tak, tyle nam powinno wyjść. No i mamy, wiadomo, od N, od stałej gazowej R i od temperatury T jeden, czyli wszystko nam się zgadza.